Bardzo proszę.
Tak, realizując nasz projekt Kultura, Wrażliwość Społeczna, dochodzimy już do jego trzeciego etapu, do koncertu świąteczno-noworocznego, który odbędzie się dwudziestego szóstego grudnia o godzinie szesnastej w Centrum Sztuki Mościce. Tutaj przewidzieliśmy pewną pulę miejsc na zaproszenia. Głównie te zaproszenia są rozprowadzane przez jednostki samorządu terytorialnego, które są partnerami naszego projektu. Natomiast też przewidzieliśmy pewną pulę miejsc dla osób, które będą mogły wejść bez tych zaproszeń, bez właśnie miejscówek. Oczywiście Państwa bardzo serdecznie na ten koncert zapraszamy. Przed nami dwa etapy tegoż już projektu. Po pierwsze zorganizowaliśmy warsztaty wokalne, które odbyły się w miesiącu październiku. W sumie udział w tychże warsztatach wzięło ponad czterdzieści osób, młodzieży sekcji wokalnych oraz oczywiście innych adeptów sztuki wokalnej, którzy rozwijają swoje talenty przy Centrum Kultury, chociażby młodzież z Gorlic, młodzież z Bochni, młodzież właśnie tutaj z Tarnowa. Za nami również czwarty Tarnowski Wojewódzki Konkurs Wokalny. Do tego konkursu przystąpiła rekordowa ilość osób, trzynaście osób, reprezentujących szkoły muzyczne z terenu Tarnowa, Bochni, Krakowa, Nowego Sącza. Poziom był bardzo wysoki. Udało się z tego wybrać piątkę najlepszych wokalistów. Ci wokaliści będą mieli możliwość wykonania swoich utworów podczas właśnie tego koncertu dwudziestego szóstego grudnia. Również ci laureaci będą możliwość, posiadali możliwość wyjazdu na pięciodniowy pobyt w Brukseli, zwiedzania właśnie Parlamentu Europejskiego i nie tylko. Jeżeli chodzi o koncert, chciałem na początku bardzo serdecznie podziękować samorządowi województwa małopolskiego, ale również jednostkom samorządu terytorialnego, właśnie gmina Bochnia, gmina Pleśna, gmina Ciężkowice, miasto Tarnów, miasto Kęty, miasto Gorlice, również gmina wiejska Tarnów. W sumie mamy sporo tych naszych partnerów, dzięki którym uda się ten cały projekt przygotować i zrealizować. Też chciałem podkreślić duże wsparcie finansowe samorządu województwa małopolskiego. Dzięki temu myślę, że ten konkurs, koncert będzie w takich bardzo godnych warunkach w Centrum Sztuki Mościce. Też dziękuję tutaj właśnie kierownictwu, pani dyrektor za tą współpracę.
Udało nam się zaprosić orkiestrę Arte Symfonico. Po raz kolejny będą właśnie nam towarzyszyć, ale również czwórka solistów reprezentujący Operę Krakowską, Filharmonię Krakowską, czy również Operę Śląską. W sumie usłyszymy ponad dwadzieścia utworów operetkowo-operowych i kilka muzykali, pieśni neapolitańskich. Również w trakcie koncertu będziemy mogli zobaczyć ognisko baletowe działające przy Centrum Sztuki Mościce. W związku z tym mam nadzieję, że będzie to niezapomniany wieczór, że będzie to przede wszystkim wieczór pełen przeżyć, emocji, ale również takiego otwarcia się na potrzeby innych osób, na potrzeby wsparcia osób niepełnosprawnych, niesamodzielnych, dlatego że również w trakcie tego koncertu będziemy wręczać wyróżnienia dla organizacji pozarządowych, społecznych czy grup wolontaryjnych działających w różnych przestrzeniach rozwiązywania tych problemów społecznych. Nie tylko kwestia właśnie tutaj osób samotnych, ale również będziemy wyróżniać organizacje czy, czy grupę osób, które odpowiedziały na te wyzwania tegoroczne po wybuchu wojny na Ukrainie, gdzie również z jednej gminy społeczność bardzo szybko się zmobilizowała i oczywiście podjęła działania związane z pomocą w przyjęciu właśnie tych uchodźców z Ukrainy. Więc mam nadzieję, że ten koncert dostarczy wszystkim Państwu wiele właśnie emocji, stworzy jakby nowe relacje takie interpersonalne pomiędzy uczestnikami tego wydarzenia.
Jakie gwiazdy zobaczymy podczas koncertu?
Tak, zobaczymy oczywiście tutaj pana profesora Jacka Oziemkowskiego, który jest dziekanem Wydziału Wokalno-Aktorskiego Akademii Muzycznej w Krakowie. Również zobaczymy pana Macieja Drużkowskiego, tarnowianina, który od wielu lat właśnie jest solistą Filharmonii Krakowskiej. Zobaczymy panią Jolantę Pawlikowską, która również jest artystką Opery Śląskiej, jak i również panią Katarzynę Plewniak, która jest tarnowianką, która w ubiegłym roku występowała podczas naszego koncertu. Została bardzo mile przyjęta przez właśnie uczestników, poprzez właśnie melomanów, przez tarnowskich melomanów. I oczywiście tutaj mam nadzieję, że ci artyści dostarczą właśnie wiele emocji, wiele radości tym wszystkim, którzy będą w tym koncercie uczestniczyć.
Jakie arie zaśpiewa Stanisław Sorys?
<laughs> Tak, no będą to, będzie to jedna pieśń neapolitańska, O Soldato Innamorato, ale również będą to inne dwa duety, Lippe Schweigen, czy, czy również arie z opery Crivia, właśnie dziewczęta z Barcelonu, z Barcelony, radosne, lekko wpadające właśnie w ucho utwory klasyki właśnie tej europejskiej.
Czy to są pana jakieś ulubione utwory, czy specjalnie pan przygotowuje je na ten koncert?
Znaczy ja mam jakby w swoim repertuarze kilkanaście różnych utworów, które również ćwicząc wokal, ćwiczę w oparciu również o poszczególne jakieś tam, prawda, utwory. Natomiast potem przygotowując już program danego koncertu, no też należy brać pod uwagę właśnie to, co inni śpiewają, to, co inni chcą zaśpiewać i też niektórzy artyści są przywiązani do jakiegoś własnego repertuaru. W związku z tym to jest też w takim uzgodnieniu z wszystkimi pozostałymi artystami. Staram się właśnie dostosować właśnie do pewnych możliwości. Oczywiście staram się też, żeby co roku gdzieś pojawiały się nowe utwory. Są to utwory, które do tej pory przeze mnie nie były wykonywane. Oczywiście wykonywałem Usta milczą, dusza śpiewa, ale teraz w tym roku będzie to właśnie w wersji oryginalnej w języku niemieckim. W związku z tym też tutaj staramy się jakby pewne rzeczy, staram się w pewne rzeczy zmienić, aby nie robić ciągle tego samego, ale w jakiś sposób też tutaj trafiać w inne utwory, czy tak jak jeżeli chodzi o Surnato Innamorato, no przepiękna pieśń neapolitańska, ale dosyć rzadko wykonywana na scenach muzykalowych czy, czy operetkowych. W związku z tym też kwestia jakby kreowania nowych utworów, tych, które może gdzieś tam mniej znane, które są również piękne, są jakby utworami, które właśnie jakby tworzą pewne emocje, tak, że, że są prawdziwymi dziełami sztuki, które, jeśli chodzi o kompozytora, to ta muzyka, która została napisana, no jakby powoduje powstawanie w nas pewnych emocji.
Czy dużo pan ćwiczy teraz już przed koncertem?
To jest tak samo jak i w ciągu całego roku. To jest jak w sporcie, nie da się przerwać ćwiczeń. Tutaj chcąc być w formie, to co najmniej te pięć razy w tygodniu po półtorej godziny należy ćwiczyć. No i też staram się tak raz na dwa tygodnie ćwiczyć na Akademii Muzycznej, czy właśnie z, z nauczycielami muzyki właśnie w Krakowie, bo to też jest ważne, żeby wyłapywać każde, nawet najdrobniejsze błędy, żeby przede wszystkim dążyć do doskonałości. A żeby dążyć do doskonałości, to z pewnością nam życia brakuje, że dzisiaj jak patrzymy przede wszystkim również na wielkie gwiazdy tej sceny operowej. Oni, ci, ci wielcy śpiewacy operowi, też w dalszym ciągu ćwiczą pod okiem, pod, pod, pod uchem swoich jak gdyby nauczycieli, po to, żeby przede wszystkim wyłapywać to czasami, czego my nie, sami nie słyszymy. W związku z tym tutaj jak ćwiczyłem wcześniej, tak samo i ćwiczę to w tym momencie. Nie ma żadnych jakby dodatkowych tutaj napięć, jakichś, jakichś, prawda, tutaj dodatkowych zajęć.
Czy melomani mają szansę jeszcze, żeby dostać zaproszenie, kupić bilet?
My nie sprzedajemy bilety, te bilety są rozprowadzone darmowo. Mamy tutaj kilka jeszcze biletów w siedzibie naszego stowarzyszenia przy Piłsudskiego pięć. Natomiast bilety są również dostępne w samorządach, czy to miasta Tarnowa, czy właśnie gminy Tarnów, gminy Pleśna, czy, czy jeżeli chodzi o Bochnię miasto, czy gminę, czy, czy również Gorlice, czy Ciężkowice, czy Pleśna. Natomiast też pewna część właśnie miejsc będzie udostępniona dla tych melomanów, którzy przyjdą bez zaproszeń, przyjdą właśnie na nasz koncert. W związku z tym też o tych pomyśleliśmy, aby kontynuować to, co robiliśmy wcześniej, że też osoby nieposiadające biletów, ci osoby, które w jakiś sposób nie nabyły właśnie tych zaproszeń, że też mają możliwość uczestniczenia w tymże wydarzeniu. Oczywiście nasz koncert również będzie transmitowany na żywo przez telewizję z Tarnowa, więc ci, którzy nie będą mieli możliwości z różnych przyczyn, bo przecież pamiętajmy, to jest drugi dzień Świąt Bożego Narodzenia, więc czasami może się zdarzyć, że chcielibyśmy, ale mamy gości, mamy jakieś inne obowiązki, w związku z tym też dajemy taką szansę, taką możliwość, aby też poprzez właśnie tą telewizję internetową, aby też gościć u Państwa w domu, w związku z tym też zapraszamy.
Przypomnijmy miejsce i godzinę.
Centrum Sztuki Mościce, dwudziestego szóstego grudnia, godzina szesnasta. Zapraszamy serdecznie.
Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję.